Jutro tematem przewodnim Twojej sesji treningowej będą boki ciała, czyli bocz, boczne łańcuchy, jeżeli chodzi o nasze ciało. Pierwszym e, ćwiczeniem, e, jakie użyjemy do tego, będzie tak zwany skręcany przysiad. Skręcany przysiad polega na tym, że tak jak jesteśmy tutaj w tej pozycji, tamta stopa idzie lekko do tyłu i następnie siadamy. Po prostu. Tak jak tutaj widzisz, w ten sposób. Stopa cały czas powinna być na podłożu, nie, nie odrywamy tutaj stopy. Ta też mniej więcej, ale ona może być oderwana, bo ona i tak się będzie odrywać. Ta stopa idzie w tamtą stronę. W ten sposób poczujesz tutaj mięśnie przy pośladkach oraz boczną stronę, boczną stronę uda. Ponownie, sylwetka tutaj wypro-, wyprostowana, nie garbimy się do przodu, także struktura jest prosta. Przed, przed każdym tego rodzaju ćwiczeniem. Wskazówka numer jeden, bardzo ważna, przed różnymi ćwiczeniami, czy to pompkami, wznosami nóg, czy przysiadami, warto jest dwa, trzy razy zrobić sobie falę napięcia, napiąć się, następnie zrelaksować, żeby poczuć ten kontrast. Rozluźnić się troszeczkę i tak jak tutaj będziemy wykonywać. Tutaj, tutaj musisz sobie poeksperymentować. Ważne, żeby się nie przechylać do przodu, ani nie wyginać do tyłu. Ja mogę mieć tutaj rozstaw nóg taki albo taki, no w zależności, bo moja gibkość też jest znacznie inna niż twoja, prawda? Więc tutaj musisz sobie poeksperymentować. To ci zostawiam. Nie chcę, ja ci, ja ci Maciek, nie chcę też za bardzo wrzucać detali, bo jeżeli na samym początku, w szczególności przy wykonywaniu pierwszego, pierwszych ruchów, które są dla ciebie nowe, jeżeli ja ci zarzucę detalami, no to właśnie będzie ci się bardzo ciężko skupić i może to wywołać swego rodzaju paraliż, zamiast po prostu cieszyć się ruchem i podejść do niego z nastawieniem. Dlatego tak jak mówię, zawsze podchodź do danego ruchu z nastawieniem, ale z ostrożnością. Zawsze szanuj swoje limity. I tutaj podobnie, o, sylwetka jest prosta. Tutaj jednocześnie również wzmacniamy kolano, wzmacniamy stopy. No i oczywiście nogi całe tutaj i bok biodra. I ponownie, ponownie jak przy pompkach, gdzie trenowaliśmy, du-, przepraszam, nie przy pompkach, tylko przy pajączkach i przy pompkach na nadgarstkach, gdzie trenowaliśmy dłonie, brała górna część ciała. Podobnie jest w jakichkolwiek przysiadach, zawsze również stopy biorą udział. Zawsze. Dłonie są przedłużeniem ramion, natomiast stopy są przedłużeniem nóg. Ja wiem, że, że to są oczywistości, Ale właśnie te oczywistości bardzo często umykają ludziom, jak zauważyłem. Bardzo często umykają. Są to rzeczy, które ja sam nieraz się na tym łapię, że aha, faktycznie. Że to taka prosta myśl, takie proste, takie proste rzeczy, a one jednak gdzieś tam... Steve Jobs bodajże miał, miał kiedyś taki fenomenalny cytat, że mm, komplikowanie zabiera, zabiera dużo energii, natomiast z czegoś skomplikowanego utworzyć taką prostą myśl, coś, coś bardzo prostego jest równie trudne. Naprawdę jest równie trudne i, i mi to również taki bardziej precyzyjny i konkretniejszy przekaz, ja cały czas nad nim pracuję, on się cały czas zmienia, czy to na przykład w nagraniach do ciebie, czy, do inny, czy, czy w rozmowie z innymi ludźmi, czy nawet w artykułach. On cały czas się zmienia, bo ja cały czas nad nim pracuję, nad, nad tym, żeby przekazywać pewne informacje bardziej konkretnie, bardziej precyzyjnie. To nie zawsze wychodzi, no bo to też jest praca, to też jest rozwój, wiadomo, przekaz informacji to jest, to jest jeden również z elementów, który jest ważny w pracy trenerskiej, nauczycielskiej, instruktorskiej, obojętnie. Jeżeli kogoś chcesz uczyć, to również musisz, musisz, trzeba pracować nad przekazem, to jest cały czas praca. To nie ma tak, że już bach, od razu się umie przekazywać. Cały czas to idzie. Warto tutaj podchodzić do tego, ja przynajmniej, przynajmniej ja podchodzę do tego z luzem, z dystansem, yy, daję sobie możliwość popełniania błędów, bo ja wiem, że jak ja nagrywam te filmiki do Ciebie, to one nie są perfekcyjne. Tu nie ma choreografii, Maciek. Ja mam przygotowane pewne rzeczy dla Ciebie, bo obserwuję na bieżąco Twój rozwój, widzę, odbieram feedback od Ciebie, więc elastycznie to dostosowuję, ale tak jak mówię, nie mam tu ściśle ułożonej choreografii. Ja wiem, co i jak robić, jak postępować, ale właśnie to jest najpiękniejsze w tym, że to zawsze będzie się różnić i zawsze to trzeba będzie te informacje dostosowywać. I gdybym ja tutaj miał, wiesz, siąść przed tą z kartką i tak ci idealnie to wypisywać, to trochę nie działa, bo to nie byłoby autentyczne. Staram się być tutaj właśnie autentyczny, tak jak, tak jak mniej więcej to wygląda po prostu, jak wygląda świat ruchu, że on nie jest taki perfekcyjny, że ma dużo niedoskonałości, że my jako ludzie również mamy masę niedoskonałości, więc z tych wszystkich limitów warto się śmiać. Ja sam mam masę swoich limitów, które widzę. Jednym z moich limitów jest właśnie tak jak w dziewięćdziesiąt w dziewięćdziesiąt siedziałeś i również u mnie po jednej stronie ciała, w szczególności po tej stronie, również jest, jest to przechylenie pewnego rodzaju, natomiast po tej stronie jest już w miarę okej. To są pewnego rodzaju asymetrie. Każdy z nas ma tego rodzaju limity i warto właśnie podchodzić do nich z dystansem i nie z taką, nie z taką totalną powagą. Ale wracając do tego, czyli tak jak widzisz w przysiadzie skrętnym, to jest przysiad skrętny w Qigong, w chińskiej sztuce walki, sztuce medytacji. Jest to ćwiczenie, które się nazywa smokiem. Przysiad smoka. Ostatecznie przy, przysiad smoka w Qigong robi się to w ten sposób, że to jest po prostu spacer smoka.
Że w ten sposób spacerujemy do przodu. Oczywiście to ćwiczenie można zamienić na, na wiele różnych sposobów. Można na przykład siąść w ten sposób, a następnie skręcać się również w ten sposób. Ale to Ci tylko pokazuję na przyszłość, jakie mogą być tego wariacje i co można dalej robić. Ale tutaj na razie skupimy się na podstawowym ruchu, czyli na przysiadzie skrętnym.